Cześć! W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o tym, czym zajmowała się Gwardia Senacka. Zapraszam do oglądania. Gwardia Senacka, znana także jako Senacka Straż Honorowa, była elitarną formacją ochronną działającą w czasach Republiki Galaktycznej. Jej głównym zadaniem było zapewnienie bezpieczeństwa senatorom, Wielkiemu Kanclerzowi oraz budynkom rządowym, przede wszystkim Senatu Galaktycznego na planecie Coruscant. Ubrani w charakterystyczne niebieskie pancerze i wysokie hełmy z grzbietem, gwardziści wyróżniali się nie tylko wyglądem, ale także dyscypliną i lojalnością. Często porównuje się ich do Straży Prezydenckiej lub Gwardii Królewskich, znanych z historii Ziemi, pełniących funkcję reprezentacyjną, ale również bojową. Główne obowiązki Gwardii Senackiej obejmowały ochrona Senatu i budynków rządowych. Byli obecni przy wszystkich ważnych debatach i głosowaniach, patrolując korytarze Senatu, eskorty i ochrony V I P ów. Gwardziści często towarzyszyli senatorom i Wielkiemu Kanclerzowi w czasie podróży po Coruscant lub na inne planety. Bezpieczeństwo kanclerza. Przed utworzeniem specjalnej Gwardii Czerwonej to właśnie Gwardia Senacka była bezpośrednią ochroną kanclerza. Tłumienie zagrożeń i incydentów, na przykład zamachów, buntów lub prób infiltracji budynków rządowych. Działania specjalne. Niektórzy członkowie byli przeszkoleni w dochodzeniach, technikach szpiegowskich lub eliminacji celów. Gwardziści używali wysokiej klasy bro-, broni energetycznej, najczęściej karabinów blasterowych D C piętnaście S, pałek paraliżujących oraz specjalnych elektrobaty do walki wręcz. Mieli dostęp do pojazdów, szybkich śmigaczy i systemów komunikacyjnych. Ich pancerze, choć mniej zaawansowane niż zbroje klonów, były symboliczne i ceremonalne, wykonane z niebieskiego durastali, materiału odpornego na wszelkie rodzaje ataki. Hełm miał formę przypominającą starożytne greckie lub rzymskie nakrycia głowy, co nadawało im majestatyczny, niemal rytualny charakter. Szkolenie Gwardii Senackiej było długie i surowe, obejmowało zarówno walkę, jak i protokół dyplomatyczny. Rekrutowano ich spośród najlepszych żołnierzy klonów Republiki, w tym byłych członków sił porządkowych z planet członkowskich. Członkowie Gwardii byli znani z absolutnej lojalności wobec Republiki, przynajmniej w teorii, zobowiązani się do apolityczności i obrony Konstytucji Republiki, niezależnie od tego, kto sprawował władzę. Jednak wraz z postępującym wzrostem władzy Palpatina, niektórzy gwardziści zaczęli podlegać bezpośrednio jemu, a nie Senatowi, jako instytucji. Z czasem pojawiły się głosy, że część członków gwardii została przekształcona w tą tajną policję polityczną, inwigilującą senatorów, przeciwników politycznych, a nawet Jedi. Po zakończeniu wojen klonów i przekształceniu Republiki w Imperium Galaktyczne, Gwardia Senacka zaczęła tracić znaczenie. Jej zadania zostały przejęte przez nowo utworzoną Gwardię Imperialną, znaną jako Czerwona Gwardia. Odziana w czerwone szaty, całkowita lojalność wobec imperatora Palpatina. Większość członków Gwardii Senackiej została rozwiązana, aresztowana lub zneutralizowana, szczególnie jeśli nie chcieli służyć nowemu reżimowi. Część z nich zniknęła bez śladu. Niewielu zdecydowało się pozostać i przejść pod rozkazy nowego imperium. Ci, którzy to zrobili, często zatracali swoją niezależność i dawne wartości.
Gwardia Senacka symbolizowała czas względnej równowagi i legalizmu, epokę, w której władza miała pozory reprezentacyjne, a bezpośrednie bezpieczeństwo obywateli i senatorów było wartością nadrzędną. Jej los jest jednocześnie przypomnieniem o tym, jak nawet najbardziej honorowe struktury mogą zostać wypaczone przez autorytaryzm. Gwardia, która miała chronić republikę, została zastąpiona przez siły służące jako jednemu człowiekowi, imperatorowi. Gwardia Senacka była nie tylko jednostką militarną, była symbolem porządku, szacunku i tradycji republiki. Ich obecność w Senacie, charakterystyczny wygląd i wysokie standardy uczyniły z nich jedną z najbardziej rozpoznawalnych formacji obronnych w galaktyce. Upadek gwardii to nie tylko koniec jednej jednostki, to początek końca demokracji w galaktyce Star Wars.